Naafiri to taki śmieszny piesek w Lidze Legend. Jest ona z designu A D Assassinem, głównie granym na midzie, ale na topie też się nią da zagrać. No i for fun można też dżunglę zagrać, albo jak się z kimś ogarniającym gra, to nawet na A D carrym da się nią zagrać. Podczas ostatniego roku były trzy rodzaje bolidów, pod jakie ona była grana. Jeden stricte pod asasynację oponentów, z milionem letality. Drugi pod bruisera, jakieś H P, jakieś resisty, dużo przeżywalności w teamfightach. I trzeci hybrydowy, z tak zwanym freestylem, w zależności od tego, co się w grze dzieje i jak tobie idzie jako Naafiri. Ale co tak w sumie robi sama Naafiri, bo mało osób nią gra i nie wszyscy wiedzą, co ona robi. Pasywka spawnuje psy, które biją przeciwników, dobijają miniony i blokują skillshoty. Q to taki sztylet, co się dwa razy rzuca, nakłada krwawienie i ogólnie twoje główne źródło damage'a razem z pasywką. W to jest point click dash, gdzie po trzech czwartych sekundy leci się do przeciwnika i co ważne, daje dziewięćdziesiąt dziewięć procent slowa na jedną czwartą sekundy, jak się doleci do tego przeciwnika. E to jest krótki dash, a R K to boost do statystyk, więcej piesków się respi i jak kogoś się trafi, to shielda daje sporo. I jak się po, tak popatrzy na ten kit, to wszystko spoko, tylko to przeklęte W można skontrować na milion sposobów. Pomijając, że jak się to wykastuje, to C C-ki mogą je przerwać, ale to jak się wbijesz w kogoś, to i tak może po prostu uciec i nic mu nie zrobisz, masz zero C C-ków sam. Nie no, jak to nie masz C C-ków? Przecież masz slowa pod W. No, no nie do końca, no. Ty wiesz, ile to jest jedna czwarta sekundy? Dla porównania ja przez pół roku nie wiedziałem, że to W ma taką funkcję. To jest aż tak niezna-, nic nieznaczące. I tutaj wkracza Riot i Spaghetti w ich kodzie. Okazało się, że tak gdzieś w sierpniu znaleziono buga ze Stridebreakerem. Stridebreaker po użyciu daje trzy sekundy slowa na pięćdziesiąt procent, co już jest całkiem dłuższą chwilą. Ale jakimś dziwnym trafem, jeżeli użyło się Stridebreakera mniej więcej wtedy, kiedy Naafiri doleciała z W do przeciwnika, to efekty tych slowów się na siebie nakładały, dzięki czemu ofiara dostała slowa na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na trzy sekundy. Co jest już dosyć długim slowem i rzeczywiście jest przydatne. I tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z trzystu siedemdziesięciu to jest sto dwanaście, nie pytaj, o co chodzi. Jakby coś, ten bug został już usunięty gdzieś tak w połowie października. No i ja jako wybitny koneser Naafiri, jak dowiedziałem się o tym bugu, to musiałem go trochę poabuzować, znaczy potestować i tutaj macie kilka gierek z tego. Pierwsza gierka na Veigara. Nudy na linii, bo tylko można farmić na niego, no... Ty, a co ten zbir tu robi? Jeszcze outplaya przez tego karła dostałem. No i w końcu udaje się kogoś zabić za pomocą tego buga. No, no, gościu się ruszyć nie może, no co mogę powiedzieć. I zemsta na Karle. Niestety stuna dostałem i M F mi killa zabrała. Na ten drift może przymknijmy oko lepiej. Okej, okej.
It's hard to explain.
Tutaj jakieś dzikie akcje, dostaję milion true damage'a, flashuję nie wiadomo gdzie, ale z odrobiną pomocy, czekaj, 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 czekaj. Co? No to niezły hitbox Riot. Jakiś teamfight na midzie, Naafiri Broken Champion, pozdrawiam.
Ale no, tutaj umysł skontrolowany i zbir uciekł. No, tutaj akurat się w pięciu wbiłem, unlucky trochę. Ty, ty, ale gdzie to kuleci? X D. No, taka gierka, tak zwany easy win. Trochę mnie top wykierował, ale i tak Strike Breaker oddał w tej grze. Druga na Jonę. No, na Jonę to giga nudy są, tylko trzeba siedzieć pod turetem, bo to coś jest tak broken. Na szczęście jakiś Wardęga na dżungli pomaga mi go zabić. No, niestety nie mogłem mu tam pomóc, bo Q nie miałem, ale prawie da jeszcze dubla zgarniam. Człowiek chce się w spokoju cofnąć, a tu jakaś wiewióra przychodzi. Dzięki temu bugowi można było na przykład wiedzieć, która Neeko jest prawdziwa, bo ta prawdziwa ma slowa, a ta fejkowa już nie. A tutaj mój boski duo robi podwójną egzekucję Gragasem. Jeszcze Ace'a pod enemy turretem walnęliśmy. Mumia z powrotem do grobu, a ten ult to nawet nie pytaj, po co był, bo, bo nie wiem, tak szczerze. No i bug ratuje życie, bo Jonasz nie może mnie dogonić i przeżywam. No i niestety wiewiór musiał się zemścić za początek gry. Przeciwnicy poddają i kolejny easy winek. W trzeciej było już troszkę gorzej, bynajmniej nie z mojej winy, bo ja już od początku oram dzieci z mida i stopa. Nawet w dżunglera się bawię przez chwilę tutaj na Void Grubsach. Zgarniam dubla za free na bocie, ale nawet to naszym dolno, ale innym koleżkom nie pomogło za bardzo. Tutaj to sam się zdziwiłem, że wygrałem. I tutaj zaczyna się spirala nienawiści znana jako bot diff. Jeszcze udało się tą Nilah zabić, ale to czwórka z teamu była potrzebna do tego. Kha'Zix nie może biedny uciec i tu no kurczę, w kwiatka sobie nie trafił. Tutaj sobie pomyślałem, nie no, mam trzynaście jeden, A D C to ja kontruję jako asasyn, a tu taka sytuacja, no combo stunów i biczowanie od Nilah. Tutaj wbijam się w czterech, dwóch bez problemu na dwa kół pada. Ty, ale, ale gdzie, gdzie moje H P się podziało? Oni nawet w naszej bazie nie przegrywali tych fightów. No, no patrz na tego heala tej Nilah, no co to jest? Najgorsze jest to, że na jeszcze nagranie mi się zepsuło i tak to przegraliśmy, no bywa. I tak podsumowując, ten bug pokazuje trochę problem tej postaci, a przynajmniej jej W. Niektórym może się wydawać, no ma point click dasha przez cały ekran, to i tak jest O P. Ale jak się rzeczywiście gra Naafiri, to W okazuje się być najmniej użytecznym spellem ze wszystkich, a na linii to już w ogóle, panie, to jest bezużyteczne. Tylko jak nie masz cooldownów, potrzebujesz troszkę damage'a, to może się na linii przydać. I jest to W giga proste do skontrowania, jak przeciwnicy wiedzą, co zrobić. Wystarczy jeden cecek i już jesteś useless. A co do samego buga, czy był on broken? Yy, no tak.
Czy szkoda, że go naprawili? Jak najbardziej. Czy Riot powinien zbuffować Naafiri? Proste, że tak. Pozdro!
Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that, one way or another.